Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i dzisiaj pokażę Wam wszystkie obiekty z The Sims cztery Wystrój Marzeń. Zapraszam do oglądania. Użytkownik Jonathan B L M znalazł w plikach gry zdjęcia, które pochodzą z najnowszego pakietu. I to właśnie dzięki niemu będziemy mogli teraz zobaczyć, co kryje się w pakiecie rozgrywki. No dobrze, zaczniemy, słuchajcie, od obiektów z trybu budowania i kupowania. Zobaczymy, co się tutaj kryje i co możemy znaleźć w nowym pakiecie. Na początek tak widzę, że tutaj mamy jakąś sofę bądź fotel. I już od razu tak kojarzę, że to może być ta sofa modułowa, podobnie jak ta tutaj z tej strony. No bo jednak tak jak się patrzy na pierwszy rzut oka, no to raczej nie widać tutaj nigdzie e, na przykład tego zaokrąglenia, prawda, i tak dalej. No ale to jest jakby normalne, no bo wiemy też, że jak są wszystkie te szafki, a propos właśnie tutaj szafek, które się pojawiają, e, jak są te szafki, no to przecież też nie widzimy wszystkich, e, które są dostępne w grze, tylko dopiero jak się rozsunie te wszystkie menu. No i tak sobie myślę, że to może być właśnie ta, ta sofa modułowa, przecież widzieliśmy ją też na zwiastunie e, i na, na zdjęciach. Tutaj też mi się wydaje, że tą też mogliśmy widzieć. Nie wiem, co to może być, te dwie tutaj, ale to za chwilę do tego przejdziemy. No dobra, więc mamy tak, jedną taką sofę, mamy em, tutaj jedną tak naprawdę szafkę e, do kuchni, szafkę zwykłą, szafkę do stworzenia tej takiej wyspy, no i szafkę wiszącą. To jest bardzo dobrze, że ona jest, bo czasami jak dostajemy takie tutaj po prostu blaty, to nie do końca dostajemy te szafki wiszące, więc dobrze, że jest. Widzę, że są dwie e, jakieś tutaj nowe, może sobie przybliżę jeszcze o trochę tutaj. Widzę, że są dwie nowe wanny, takie tutaj trochę zaokrąglone, bardzo fajnie, bo zwykle dostajemy takie kanciaste jakieś, a to jest coś, no coś to po prostu się wyróżnia. Będzie ładnie to postawić na przykład tak, wiecie, na środku, nie? Czasami są takie na Pinterestie właśnie e, łazienki, gdzie wszystko jest tak na środku postawione i tak dalej. No dobra, tutaj mamy łóżko, ale z tego co widzę łóżek tutaj będzie trochę więcej, kurczaki. No to dobrze, bo, bo nie zawsze też łóżka dochodzą. Krzesła to zawsze dochodzą, wszystkie po prostu, każdy pakiet prawie ma zawsze jakieś fotel i krzesło. No a tutaj widzę, że jest łóżko, mamy przesuwane drzwi, tak mi się wydaje, że to są drzwi chyba tak, bo e, tutaj widać, że mogłyby się zasunąć tutaj troszeczkę, nie wiem, czy to będzie na filmie widać, ale tutaj widać, że jest takie wcięcie. Mm, mamy drugie drzwi, więc już są dwie pary drzwi. Widzę, że tak trochę niektóre rzeczy są nie po kolei, no bo e, no jednak tutaj jest to łóżko, a potem jest niżej, no ale zobaczymy. Dobra, tu są jakieś wis- wiszące kwiaty w jakichś takich doniczkach pewnie, no właśnie nie wiem, czy to jest wiszące, e, no z sufitu raczej nie, no bo nie ma jak wisieć z sufitu. Raczej na ścianę to są, po prostu takie kwiatki do postawienia na ścianie. Raczej nie są do postawienia na czymś, no bo zobaczcie, że jakby tutaj nic nie wystaje, nie? Że to by można było położyć. Nie ma takiego cienia, tak jak tutaj na tej lampie, więc to jest raczej, raczej coś, co się, coś, co się powiesi.
Dobra, co mamy dalej? Mamy e, dwie umywalki, jedną taką stojącą. O, w sumie ciekawe, czy to jest takie, czy ona może sama stać, czy to jest takie, co trzeba jednak przy, e, no przy ścianie, żeby było, nie? Więc to jest, to jest interesujące. No tutaj to raczej same nie stoi, no bo to nie jest tutaj to za cienkie, to raczej jest sama rurka. No ale to, no nie chcę tutaj gdybać, bo, bo tego nie wiadomo tak naprawdę, czy będzie taka wolno stojąca, czy, czy do ściany. No ale przyjmijmy, że, przyjmijmy, że będzie tak jak, tak jak większość jest umywalek tak naprawdę, czyli będzie po prostu do ściany. No ale mamy dwie, to jest spoko, no bo ta pierwsza może pasować tutaj, ta druga tutaj i będzie git. To jest albo siedzisko, albo stolik e, taki kawowy, wiecie, że coś można na nim postawić. Chociaż z drugiej strony, tak jak sobie teraz aż słuchaj, uuu, słuchajcie, ale tu szeleszczę, jak teraz mówię. E, ale spojrzałem sobie tutaj, że tutaj mamy też chyba jakieś siedzisko, więc ja bym obstawiał, że to, to też może być do siedzenia. Chociaż z drugiej strony o, obok mamy e, faktycznie chyba właśnie stolik kawowy, więc ja bym obstawiał, że to jest albo stolik kawowy, albo, e, albo po prostu coś do siedzenia. To zobaczymy potem, to, to, co tak naprawdę jest. W sumie trudno jest wywnioskować to, bo tutaj albo to będzie wtedy też mała taka sofa, albo jakiś taki mały em, coś do postawienia, taki mały stoliczek. No nie wiadomo. To na pewno jest biurko, no bo tutaj mamy jakby trochę wcięcia na, e, na, na krzesełko, miejsce, żeby popracować i pewnie coś, żeby na górę położyć. To jest jakaś lampa może, bo tu jest druga lampa, więc tak sobie wnioskuję, że to może być koło lamp coś, ale z drugiej strony, no to tutaj też jest lampa, wszystko jest po prostu powymiatane w różne strony, więc ciężko powiedzieć. No ale myślę, że to jest raczej lampa, może będzie świeciła do góry i tutaj na bok albo coś, a może to jest lustro tak naprawdę, w sensie, że, że po prostu ozdoba z takim lustrem, więc to też jest możliwe. To na pewno jest lampa, no bo taki biały, duży element, dziwnie by było, w sensie bez sensu byłoby sobie stawiać taką kostkę po prostu, żeby sobie stała, więc ja obstawiam, że ta kostka będzie się świecić. E, to chyba jest okno, tak myślę, że to może być okno, no bo lustra to widzicie, mają takie, to na pewno jest lustro, to, to jest lustro, te dwa na pewno są lustra, no bo mają takie odbicie takie tutaj, więc to jest raczej okno, więc mamy jedno okno przynajmniej, mamy dwa lustra. Co tu jest dalej? Dalej mamy, no właśnie, to siedzisko albo, albo to siedzisko, albo właśnie jakiś stolik. Obok ponownie jest w sumie ta sama sytuacja. To równie dobrze może być coś, na czym można usiąść, a może być coś, co jest y, tylko takim, wiecie, stolikiem kawowym, albo właśnie nie stolikiem kawowym, tylko nawet taką komodą, na którą można położyć, na której można położyć telewizor na przykład. Podobnie chyba jest w tym przypadku. To raczej nie jest stół do jadalni, chociaż, chociaż wydaje się być duży, więc tutaj ciężko to stwierdzić. Zobaczmy za chwilę, jakie to są krzesła. Krzesło jest takie cieniutkie, więc mm, patrząc, że tu wszystko jest takie cieniutkie, to to może być krzesło, <laughs> nie krzesło, tylko um, stolik do jadalni, więc to może być stolik. Tutaj mamy szafkę nocną, no to jest, tutaj jestem na sto procent pewien.
Dalej mamy łóżko, kolejne dwuosobowe. Następne łóżko już jest jednoosobowe, kolejne jednoosobowe, fajnie, cztery łóżka się pojawiają. No to wiadomo, tutaj są, myślę, że wiszące jakieś lampy, jakaś ozdoba na, na, na ścianę. Tutaj ten stolik barowy albo do kuchni, żeby go wstawić, więc no mówię, one się pojawiają prawie w każdym pakiecie, zawsze po prostu jest krzesło jakieś. No tutaj mamy dalej krzesełko, albo już taki w sumie fotel. <laughs> Nie wiem, szczerze mówiąc, to może być jedno i drugie. No to na pewno tutaj jest fotel. Dalej mamy też jakiś stolik, raczej taki stolik też kawowy na, albo na jakiś tutaj kwiatek, albo coś tam. Jest taka duża sofa z poduszkami, bardzo fajnie, że się pojawiają takie elementy, że już są te poduszki sobie leżą, takie ozdobne. Mamy taki, taki cieniutki stolik, jeden, drugi, właśnie pewnie, żeby postawić jakieś ozdoby w jakimś przedpokoju albo czymś. To może być dekoracja, ale może być lampa, bo tutaj wystaje jakby trochę żarówka, więc to może być lampa. Dalej mamy dwa dywany, tutaj takie frędzle jeden ma, drugi może to są frędzle, takie bardzo koło siebie, ale raczej no tutaj widać są przerwy i tu nie jestem pewien, czy te, te plamki tutaj to są plamki, czy to jest też przerwa jak tutaj te frędzle, więc ciężko stwierdzić. Mamy krzesło, drugie krzesło, kolejny fotel, sporo tego, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć miejsc do siedzenia, to jest nieźle. A propos miejsc do siedzenia, myślę, że to już na pewno jest jakaś ława, na której można sobie usiąść, no bo jest bardzo niziutka, więc o ile tutaj nie wiedziałem i tutaj w sumie też dalej nie wiem, to to raczej jest już ława, na której można usiąść. No i mamy taki stół i sądząc po tym, że on jest dość taki masywny, to to może być stół do jadalni znowu. Coś takiego, przy czym można, wiecie, spotka się cała rodzina i tak dalej. To by się nazywało, chyba to się otomana nazywa, tak mi się wydaje, chociaż to nie do końca jest otomana, bo tutaj jakby ma oparcie, tak? Tutaj widać, że to jest ta sofa modułowa, więc może to się jakoś ze sobą łączy. Ja szczerze mówiąc nie oglądałem tego ostatniego live streamu, więc ciężko jest powiedzieć, czy to jest coś, co się pojawiło już wcześniej. Ale widać też, że to jest coś, może jakiś leżak, taki dłuższy. Są leżaki już teraz w grze, więc nie widzę problemu, żeby się pojawiało kolejne w jakimś pakiecie, więc tutaj może być leżak jakiś taki połączony do sofy, bo widać, że tutaj jest jakby um, styl jest bardzo podobny. Dalej mamy ten e, piecyk, jeszcze nie wiem, do czego służy tak naprawdę. Pokazywałem go na moim filmie z ciekawostkami, no ale tak naprawdę jakby twórcy jeszcze nie zdradzili nam, tak, co, do czego może służyć, czy coś tam nowego się w nim pojawi, czy to jest jakby forma piekarnika, no ale stoi tutaj obok piekarnika, tak, więc no definitywnie jest to coś do kuchni. No więc tak, tutaj mamy też piekarnik, bo właśnie, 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 bo ten pakiet wprowadza coś, że możemy tak sobie rozłączyć jakby em, tą górę od dołu, że tak powiem, czyli ten em, miejsce do gotowania tych tradycyjnych potraw i podgrzewania i tak dalej. Możemy to odłączyć od piekarnika, czyli tutaj jest sam piekarnik, e, a tutaj widzicie jest płyta indukcyjna i druga taka e, tradycyjna na gaz, bo tutaj widać, że, że tutaj są palniki, a tutaj jest taka płyta typowa W sumie, no, <laughs> myślę, że tutaj więcej o płycie chyba raczej nie będę opowiadać, no ale widać, że tutaj ją po prostu będzie można sobie umieścić na jakiejś szafce albo na czymś. Tutaj jest, w sumie nie wiem co to jest, to jest jakaś tablica, może to będzie coś związanego z tą nową karierą dekoratora, bo tutaj jakby, co to jest? Muszę to przybliżyć, bo ja widzę tam jakiś fotel czy coś. Nie, to jest jakaś kanapa albo drewno, albo stół. Nie wiem, coś to jest, ale to są jakieś projekty po prostu, jak mi się wydaje, więc nie ma co gdybać. Myślę, że to jest coś, co może być związane z karierą, może nie być związane z karierą, więc zobaczymy. Tu jakieś projekty leżą, jakieś tutaj kolory, coś tam, jakiś katalog, więc myślę, że to też jest po prostu jakiś, jakaś dekoracja. Chociaż z drugiej strony to może nie być dekoracja, no bo tutaj mam, jeśli to będzie coś związanego z karierą i to będzie związane z karierą, no to dobrze, to jest obok siebie. Tutaj mamy stolik, taki podobny do, do tego, na którym się coś robi z drewna, więc może coś będziemy tutaj sobie coś przy tym robili, ale w sumie to jest też na tyle szerokie, co, co biurko, tak jak teraz patrzę, więc to może być biurko, a może być właśnie, może właśnie to, to i to, te trzy rzeczy są związane z, z jakąś z karierą po prostu, że możemy to jakoś coś użyć do czegoś. No tak, tutaj mamy tą płytę indukcyjną, płytę, płytę gazową, e, dalej mamy chyba, mm, albo to jest obraz, chociaż obrazy, obrazy powinny być tak pokazane, prawda, że jakby na ukos, więc to raczej jest dywan, tak jak tutaj jest pokazany. E, mamy ten dywan, mamy laptop, o super, że się laptop pojawił, bo one jakby zostały wprowadzone przy okazji Strangerville, no i potem zaczęły tak jakby się pojawiły chyba w uniwersytecie, ale potem nie jestem pewien, czy coś się pojawiło, więc dobrze, że mamy kolejnego laptopa. Tutaj są jakieś książki, e, o i tutaj mamy tak, tutaj mamy e, jakąś taką szafkę z książkami, tu pewnie coś możemy postawić, bo jest dużo miejsca. Mamy biurko, mamy taką szafkę pojedynczą, gdzie też można coś ją uzupełnić czymś. E, Mamy tutaj też jakąś szafkę albo stolik, coś takiego, coś tu pewnie można postawić. Aż słuchajcie, cztery łóżka. Słuchajcie, tak jak nie było tych łóżek piętrowych bardzo długo, tak nagle, wiecie, się pojawiło po prostu boom, wszystko. E, więc tutaj są cztery łóżka. Każdy widzę, że w innym stylu jest. Jedno, jedno takie, o, bo no, a, bo to w sumie nawiązuje do tych łóżek tutaj, które były wyżej. I w ogóle patrzę, że dalej to jeszcze łóżka są. Słuchajcie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem łóżek aż się pojawia w tym pakiecie. To jest niesamowite. Dobra, więc tutaj widzę, że to jest piętrowe łóżko dla tego łóżka, to jest pewnie dla chyba tego, no i to tutaj może być, no do tego nie ma, to jest pewnie do tego. No więc tak, trzy, cztery łóżka piętrowe, trzy łóżka tutaj pojedyncze, słuchajcie, nieźle, kurczę, niedługo to ta, ta kategoria, ta kategoria łóżek będzie tak ogromna, że nie wiadomo, co to tam jeszcze się może pojawić. Dobra, tutaj mamy jakąś komodę albo szafkę. Słuchajcie, zdjęcie jest tak niewyraźne i jest całe brązowe, więc nie widać żadnych cieni na tym ani nic. No ale obok jest jakaś szafka, więc ja stawiam, że tutaj można może albo telewizor postawić, bo to jest na tyle duże, albo tylko jakiegoś kwiatka, bo to na przykład wisi. Więc Jedno z dwóch. Tutaj mam jakieś biurko, kolejna jakiś stolik albo szafka, e, kolejne szafy, tutaj jakby jedna jest z książkami, druga jest pusta. Tutaj mamy ten namiot, który był w, w zwiastunie, ten gdzie tutaj te małe dzieci, dzieci mogą się bawić. Mm, Mamy kolejną, właśnie nie, czy to jest kuchenka? Nie, bo tutaj na górze nic nie ma, czyli to nie jest kuchenka, czyli to jest po prostu kolejny e, piekarnik. Mm, tutaj jest ten piecyk, jeszcze nie wiemy, do czego on służy. Raz, dwa, trzy takie zestawy z butami, e, cztery, bo tu jeszcze po tej stronie jest. E, ciekawe, czy jak będzie można na nie kliknąć to i wybierać, wiecie, czy, czy mają simowie ściągać buty, czy nie. Dobra, dalej jest taka szuf, szafa pusta. Słuchajcie, coś mi mówi, że jak są te szafy puste, to coś będzie można w nich wszystko poukładać sobie, żeby coś powkładać, żeby było ładnie. No bo to jest niemożliwe, że, że jakby dali nam tyle pustych szaf po prostu. Wiecie, o co chodzi? Że jakby no nikt tak sobie niczego ładnego nie zbuduje w, przy, przy takiej pustce. Więc myślę, że coś będzie można tutaj po-, postawiać sobie. Tutaj kolejna jakaś półka z jakimś, e, nie wiem czym, jakiś tutaj kijek po prostu, może to się jakoś łączy ze sobą. Ehm, dobra, dalej są jakieś półki, półki, słuchajcie, o półkach nie będę dużo mówić, no bo widzicie, są po prostu, więc tutaj nie ma co się przyglądać. O, ale widzę, że, że następne to jest kolejny blat do, do kuchni. Blat do kuchni i tu jest co? I to jest ten do, do tej wyspy zbudowania. No i to pewnie jest wis-, wisząca szafka, skoro są koło siebie, tak jak tutaj te u góry wcześniej. Więc, więc super, więc mamy dwa takie zestawy, no bardzo dobrze. Kolejne drzwi, no tutaj jedna ozdoba, jakaś druga ozdoba. Taka lama tutaj jest też śmieszna. Ehm, dobra, to jest jakaś półka. No dobra, kolejne półki. Słuchajcie, o półkach nie będę tutaj opowiadać, ale jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kolejnych półek. Mm, dalej mam jakieś zasłony. Obraz jest jeden, drugi, e, jakieś dekoracje, tutaj coś wystaje, jakieś liście, czy to jakieś pióra, czy coś z jakiegoś wazonu. Mm, tutaj mamy taką, taką ozdobę albo jakąś skrzynkę, żeby coś przechowywać. E, chociaż nie, tutaj drugie to jest, że jest tylko jedna skrzynka, niżej są jakieś książki. Więc to są po prostu pewnie jakieś ozdobne takie, e, półeczki po prostu. Dalej mamy kolejne tutaj, mm, coś, może to jest szafa. Szafa, na którą wiecie, sobie klikamy, możemy się przebrać. Em, tu też jest chyba szafa, coś takiego. E, dalej mamy tutaj dalej te wszystkie elementy. To się fajnie ze sobą składa, że, że jakby to pasuje do siebie. I tak jak mówiłem w poprzednim swoim filmie, tam gdzie pokazywałem e, ciekawostki, mm, ja obstawiam, że to mogą być meble modułowe, czyli że one jakoś ze sobą będą się łączyły po prostu, bo na zwiastunie widzieliśmy, że jak była jedna szafka, to ona potem mogła być położona na drugą szafkę, potem jeszcze obok była kolejna. No i tak czuję, że to po prostu, wiecie, taką zabudowę całą będzie można sobie zbudować e, w salonie na przykład, bo widzicie też w ogóle jest tak, że są części takie, które są e, takie kanciaste i jakby tu też można je pewnie łączyć ze sobą i są takie, które są półkolem, więc to też jest bardzo spoko, takie zaokrąglone. Dobra, co mamy dalej? Dalej mamy też jakieś tutaj półeczki, szafeczki, mm, jakieś tutaj kartony, nie wiem, jakieś boksy do czegoś. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to będzie ozdoba, czy to będzie, może, będzie można coś schować. Fajnie by było, jakby się dało tutaj coś schować, bo ja przyznam się szczerze, że mój sim zawsze tyle nosi rzeczy po prostu w tym swoim wyposażeniu, że no przydałyby się takie różne miejsca, do których możemy to wszystko sobie pochować. No dobra, co mamy dalej? Ma, dalej mamy tutaj jakieś ubrania, ubrania z wieszakami. Tutaj są cztery różne takie zestawienia. Wszystkie są kurczę różowe, o co tu chodzi? Czy to będzie można sobie zmienić jakiś tutaj ich kolor, czy coś? No bo takie ten są, a w sumie mm, tak teraz mi wpadło do na myśl, że tutaj jest ten kijek, tutaj jeden, drugi i tutaj są takie raz, dwa, trzy, cztery, pięć wieszaków i one by mogły akurat się tutaj wszystkie zmieścić na tym. Eee, widzicie? Tutaj jest taki ten drąg <laughs> i na tym drewnianym drągu można pewnie to powiesić wszystko. No bo, mm, no bo tu nie widać, gdzie by to mogło się być powieszone. Widzicie? Bo to są takie wieszaki bez niczego. One tutaj nie mają nic, na czym można je powiesić, więc mm, może tutaj coś jest, na czym można to uzupełnić? Nie, nie widzę tutaj żadnego takiego elementu, szczerze mówiąc. Więc ja bym obstawiał, że to może tutaj to można to jakoś poumieszczać. Mm, nie wiem, nie wiem. Ja bym na razie nie kminił to sobie więcej o tym, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia, czy, tak, czy to może tak być, czy nie. Więc tutaj mamy kolejne zasłony, więc tutaj mamy pewnie na jakieś szersze okna, tutaj na jakieś węższe i, i, i wyższe. No, kolejne dwie lampy wiszące, tutaj jedna, druga. A, czy ja obstawiam, że to, ta lampa, która tutaj była wyżej, że to też jest lampa, bo widzicie, tu są takie zestawy po trzy, a tutaj nam dali takie pojedyncze, żeby te, też te pojedyncze sobie dawać. To jest na cały taki um, ten kafelek, więc to może być albo nowa podłoga, chociaż podłogi się wydaje mi nie, nie pokazują się w tym menu tutaj z tym wszystkim, więc jeśli pojawiają się jakieś podłogi i jakieś e, ściany, to one raczej nie będą tutaj w tym zestawieniu tych ikonek, bo one w tym menu się nie pojawiają. Mm, I wydaje mi się, że to może być po prostu taki duży dywan w sumie, albo kafelek z podłogą, więc to też jest ciekawe, zobaczymy, co to będzie. Słuchajcie, tu, tutaj chyba już jest wszystko, jeśli chodzi o, um, o te rzeczy, które są z trybu budowania i kupowania. Tak mi się wydaje. Mm, raczej nie pojawiły się tylko dodatkowe zdjęcia z tego. Więc spójrzmy sobie na Stwórz Sima i co tam, co tam słychać. Ok, mamy Stwórz Sima i zobaczmy, co tutaj sobie słychać na tych wszystkich ikonkach. No dobra, więc zaczynamy. Mamy tutaj jakieś getry, czy coś takiego, albo jakieś, jakieś leginsy. Mm, Tutaj w taką jakby kratkę, coś takiego, w rąby. Dalej mamy buty, takie wysokie buty, kurczę, takie jakieś czarownice, słuchajcie, trochę, nie wiem czemu, ale mi się kojarzy to z taką czarownicą. Szczególnie te buty i tak jak patrzę na tą e, tutaj sukienkę, taka Sabrina po prostu, jakby to było czerwone albo takie jeszcze z białym coś, to, to mówię wam, taka Sabrina. E, tutaj mamy dla dziecka, e, i też jest sukienka, kolejne sukienki, no to w sumie są trzy sukienki, e, nie ma tutaj więcej, nie. No to tak, są trzy sukienki.
Jedna jest dla dziecka, e, mamy spodnie, też są dla dziecka. Mm, tutaj kolejne spodnie, tutaj też są dla, e, dla kobiet, tak jak myślę. Mm, tutaj też są dla, dla kobiet jest spódniczka i takie krótkie spodenki. Dalej mamy jakieś bluzki, e, no to też są jakieś tutaj takie dłuższe, krótsze, te odsłaniające pępek albo takie w ogóle całe pozasłaniane, taka jakby kamizelka. Mm, tutaj mamy coś dla dziecka ponownie. Fajnie, że w ogóle są te rzeczy dla dzieci, bo no bo mm, wiecie, ta kariera dekoratora, no to raczej ja bym to kojarzył, to jest takie mm, znowu ulepszenie życia młodych dorosłych i dorosłych. Znowu nie emerytów i nie, nie nastolatków. No ale widać, że jakby mm, te dzieci też coś tutaj podostawały. Dobra, tutaj jest dla faceta jakaś już kamizelka, tak mi się wydaje. Mm, potem mamy tutaj kolczyki. Są też buty, fajnie, że się buty pojawiają, o jedne i drugie, czyli pewnie po prostu męskie, damskie, bo chociaż czy one się różnią jakoś bardzo szczególnie? Te może są trochę wyższe, w sensie tutaj mają tę, tą łatkę wyższą, nie wiem szczerze mówiąc, czy to jest takie złudzenie tylko, czy to tak faktycznie jest. Mamy jedne włosy e, tutaj, damskie, tak myślę, tutaj takie właśnie tutaj splecione lekko. Mm, mamy kolejne włosy, tutaj jest takim, e, nie wiem w sumie jak to nazwać, takim warkoczem dookoła. E, dalej mamy tutaj już dłuższe włosy, jak z jakimś tutaj przedziałkiem, e, krótkie włosy, e, dobrze, że są w takim kolorze, bo wtedy widać od razu całe te cienie i jak to wszystko się układa. E, więc są takie krótkie włosy z takim lekkim tutaj może zakolem. Ja już w sumie bym powiedział, że to jest zakole trochę. No są te buty, o których mówiłem. E, dalej mamy tutaj też jakąś kamizelkę i, i koszuleczkę, e, dłuższe włosy, e, kolejna e, sukienka, taka już bardziej chyba podomowa bym powiedział. E, tutaj mamy jakieś coś z jakimś takim konikiem na biegunach. E, właśnie nie wiem, czy to jest koszula, czy taki sweterek. W sumie ma tutaj kołnierzyk, więc no ale ciężko stwierdzić. Może to jest coś do spania, może być coś do noszenia, bo nie widać w sumie tak jakby więcej, nie? E, mamy kolejne spodenki, to już są dla dziecka spodenki. E, mamy spódniczkę tutaj e, dla, dla dorosłych. Jest e, fajna koszula nawet, tutaj fajnie, że o, taki glossy gemowy kolor, słuchajcie, ładnie, ładnie. E, mamy koszulę, dalej mamy naszyjnik, o, dobrze, że jest naszyjnik, e, jest bluzeczka, o, taki kombinezon, to jest chyba ten kombinezon z okładki, tylko że tutaj on jest po prostu w innym kolorze, tak mi się wydaje, więc fajnie, że będą takie różne też jednolite kolory. Kombinezony w ogóle chyba wracają do mody, tak mi się teraz wydaje, tak na Pinterestie przynajmniej mi pokazuje. <laughs> Ale nie wierzcie mi, słuchajcie, ja nie jestem ekspertem modowym, więc o, o, widzę w ogóle teraz tak sobie spojrzałem, że to jest kolejny taki kombinezon, tylko czy one się czymś różnią, jak tak sobie patrzę? Szczerze mówiąc, to nie wiem, może sobie trochę tutaj przybliżę to, bo nie coś wiadomo. Dobra, tutaj mamy ten jeden kombinezon i tu jest ten drugi. One się chyba różnią, słuchajcie, tym, że taki wzorek mają na... Na kolanie tutaj się świeci, tutaj się świeci coś.
Ale to chyba jest wszystko tylko, więc nie, nie, mam, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, czym się różnią, więc nie chcę strzelać, nie chcę tutaj wprowadzać nikogo w błąd, więc nie będę tutaj gdakać. E, <laughs> dalej. E, dobra, idziemy dalej. O, mamy coś dla, dla małego dziecka. Bardzo dobrze, bo małe dzieci potrzebują po prostu rzeczy i ubrań i wszystkiego, bo się tak trochę bo o nich czasami zapomina jednak. Więc mamy tutaj coś dla małego dziecka, tutaj mamy sukieneczkę dla małego dziecka, są też kolczyki, widzę, e, dla dorosłych oczywiście, nie dla, dla małych dzieci. Kolejna e, sukieneczka, taka fajna, e, zwiewna akurat na lato. E, tutaj jakieś spodenki, chyba spodenki, bo widzę, że to jest taki cieńczy, jest po prostu wcięcie. Potem jeszcze spodnie są, o, buty są też, drugie już, więc fajnie, bardzo dobrze, taki wysoki obcas, kurczę. E, to jest chyba dla dziecka, tak mi się wydaje, że to jest dziecko, taka kamizelka. Kolejna tutaj bluzeczka, o, już takie bardziej wyjściowe rzeczy są, e, więc to jest jakaś tutaj mm, taka marynarka, ale taka jak trochę sportowa bym powiedział, w sensie tak się mówi na te marynarki, które wiecie, się nie ubiera na ślub i tak dalej, tylko jakoś tam wiecie, tak żeby sobie wyjść. Mm, tutaj są takie ogrodniczki, bardzo fajnie. E, dalej mamy dwie sukienki. Mm, o, i tutaj mamy takie też jakby wyjściowe chyba, tak myślę. E, jakieś tutaj pod krawatem, kurczę, kamizeleczka, biała koszula, tutaj też wersja, wersja damska. E, no i tak, tutaj mamy też kolejne e, spodnie. Znowu, kurczę, kobiety dostają więcej tych rzeczy. No, faceci znowu tak jakby trochę pokrzywdzeni są. Ja po prostu, no nie wiem, dlatego chyba wolę zawsze grać Simką, no bo ona ma większy wybór po prostu wszystkiego. Ale to chyba tak w każdej grze jest po prostu, że, że jednak te, te, te dziewczyny to mają więcej rzeczy. Trochę żałuję, no. Kurczę. Dobra, to mamy te spodnie, mamy... Mm, w sumie nie wiem, co to jest. E, jakaś taka kamizelka z takim tu zapięciem. No ale to jest widać, że to nie jest dla dzieci, ani dla, dla małych dzieci, tylko to już jest coś dla dorosłych, czyli po prostu może to jest jakiś fartuch, tylko z drugiej strony jak to by był fartuch, to on by był jako cały strój. Więc nie wiem, nie wiem, jakaś taka dziwna kamizelka to jest. Dalej mamy e, fryzurę, taką samą, co była tutaj? Czemu ona się różni? Słuchajcie, ja jestem ślepy, ja już jestem, mam swoje lata, słuchajcie, to już mogę nie widzieć. Eee, czym ona tutaj się różni? Dobra, to wygląda tak, a to wygląda e, tutaj, takim chyba kosmykiem włosów. Widzicie? Spójrzcie tutaj, że tutaj są te włosy, tutaj. I po, spójrzcie teraz na ten moment, tu, tu. Widzicie? Tutaj jest taki inny, inny cień, więc może tutaj coś po prostu jest, y, może jakiś, nie wiem, nie wiem co to może być, ale jakiś kosmyk włosów może po prostu, bo w sumie, no słuchajcie, mówię, ja to już niemyślący człowiek jestem. Zobaczcie, tutaj jest to wyjaśnione, w sensie widać to bardziej, też są dwie, dwie fryzury e, dla dziecka, no i tutaj jest taki kosmyk włosów, a tu go nie ma, więc po prostu to są dwie różne e, fryzury i pewnie o to samo chodzi tutaj. Tutaj mamy też kolejną fryzurę, to są chyba te same fryzury, po prostu przerobione e, dla, dla młodszej grupy wiekowej. No i tak, jest kolejny kombinezon i jest jeszcze raz, o, ten sam co tu w sumie.
Czy widzicie, on, on tutaj na tych kolanach, tutaj ma takie starte, tutaj na tym boku ma starte, a tutaj też jest tak może, a to jest farba pewnie, bo patrzcie, tu są ogrodniczki i tutaj ma tak, tutaj ma białe znowu, tu, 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 czyli pewnie to jest, że wiecie, że się ktoś ubrudził po prostu, um, no, no malując to wszystko. No i tak, słuchajcie, to są wszystkie elementy już ze Stwórz Sima. No i słuchajcie, ja myślę, że w tym filmie to już jest wszystko, bo pokazałem wam wszystkie te elementy, które się pojawią. Niedługo ten pakiet będzie mieć premierę, więc zobaczymy, co tak naprawdę z tego będzie w grze, no bo wiecie, to są wycieki, więc nie mamy pewności, że to będzie na sto procent albo że, no, że to już jest wszystko na przykład, bo może być więcej rzeczy. Czegoś na przykład z debug przecież, że tego trybu debug nie pokazuje się w tym katalogu, więc jak coś tam będzie w tym trybie, no to nie zobaczyliśmy tego, więc nie wiemy ile, ile dokładnie tych elementów będzie. No i pewnie jak są jakieś rzeczy, które się odblokowuje karierą, no to też raczej one się nie pojawiają w tym menu, więc może też się coś więcej pojawić. No i słuchajcie, dziękuję wam bardzo że za to, że oglądaliście ten, ten odcinek, że tutaj ze mną czas spędziliście miło. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tych wszystkich elementach, tutaj o tych fryzurach i o tych wszystkich strojach, meblach i tak dalej. Bo jestem ciekaw, co, co wy o tym sądzicie. Ja takim, wiecie, budowniczym jakimś super nie jestem. Lubię sobie co, czasami coś poukładać, sobie coś zrobić, ale no wiecie, dla mnie to bardziej te, te gameplayowe rzeczy, albo na przykład świat jest bardzo fajny, lubię po prostu oglądać rzeczy, ale takie mebelki, ja, ja lubię wszystkie meble, więc mi jest ciężko to ocenić, naprawdę, więc e, może ktoś, kto lubi meblować, niech da znać w komentarzu, co o tym sądzi, czy widzi, jak to można wszystko wykorzystać jakoś, czy to można jakoś sobie ładnie poukładać, a może w ogóle to jest jakiś styl, słuchajcie, bo wiecie, są różne style, nie? Jest ten taki wiejski styl, styl nowoczesny i coś tam, więc może to też jest jakiś styl. Mm, mówię, ja ekspertem modowym nie jestem, tym bardziej takim designerskim, więc nie wypowiem się. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja się nie umiem żegnać, widzicie już sami, że przeciągam kurczę bele, więc lecę już, słuchajcie. Dzięki bardzo za oglądanie, cześć!